Witam was bardzo serdecznie, moi mili, w kolejnym odcinku Resident Evil kampanii Chrisa Redfielda z oddziału Stars. W ostatnim odcinku pokonaliśmy węża i jednym słowem zyskaliśmy kolejną maskę śmierci, którą w sumie możemy sobie od razu polecieć założyć. Teraz tak. Ink Ribbona mogę zostawić tutaj. Dokładnie. Tego Blue Gemstone'a mogę stąd wziąć w sumie. Spróbujemy wsadzić w oko temu wilkowi, czy w tygrysowi znaczy się. Zobaczymy, co się stanie. Tymczasem na górę możemy iść, bo dołem nie przejdziemy. <clears throat> Ciekawe, do czego ta plandeka jest potrzebna. Dobra, w każdym bądź razie pozbędziemy się kolejnej kolejnej maski. No właśnie tutaj. Mm. To chyba przyjdzie tutaj. Nie. Tutaj. No chyba się źle od, od ten odwróciłem przecież tak. Nie, też nie. Tu? Without a nose. No to właśnie, ten nie ma przecież nosa. No właśnie. Dobra, jeszcze nic nie wyskoczyło. A miałem tylko dwie maski? Nie miałem ich więcej?
Hmm. Czy nie pamiętam nawet, co robiłem. Masakra. No ale tak to jest, jak człowiek, wiecie, przychodzi z nocki, idzie spać, oczywiście pierw je śniadanko, później wstaje, streamuje, robi sobie obiad, idzie na siłownię, wraca z siłowni, streamuje, ewentualnie zaczyna nagrywać i idzie znowu na noc. Trochę dużo się w sumie w życiu dzieje, więc jakby nie spojrzeć, trochę czasem ciężko to ogarnąć. No i oczywiście w międzyczasie jeszcze wpadają jakieś inne tytuły. Dobra, ten co tam może biegać, bo i tak nic nam nie zrobi. Tu z tego co pamiętam ten piesek był. I też te elementy do przesuwania. Nóż obronny. Znaczy sztylet w sumie. Wstanie? Chyba nie. Nie w tą stronę. No i super. Rękę mu w ogóle urwałem. Nie to pokażcie mi mapę. Generalnie według tego co widzę, to wszystkie te pomieszczenia tutaj są wyeksplorowane na sto procent, więc tutaj już niczego więcej nie zrobimy. <clears throat> No dokładnie i znowu się wróciłem do punktu wyjścia w sumie. Bo wyjdę tymi drzwiami, one się zaklinują i znowu na górę będę biegł, ale to dobrze, bo przy okazji wejdę sobie sprawdzić jedną rzecz. Czy ja nie mam jakichś masek jeszcze? Tam to pomieszczenie z tym... A, bo to tu jestem, okej. Ale tu też tego kluczyka ze sobą nie wziąłem. Ajajaj.
Chociaż od początku jakbym wiedział, że tędy przejdę. Tutaj są te drzwi przecież. Się zastanawiam, czemu ja wyszedłem do jakiejś innej lokacji. Dobra, e, jeszcze raz tu wejdę. Uuu, nie mam nic. W sumie. Hm. Z tą amunicją sobie wezmę. Ten klucz wezmę. I to by było na tyle na razie. Nie, to zostawię. Do pistoletu amunicję w sumie. Hmm. There's a paper attached on the side. Nothing is written on it. Dziwne. Hmm. Pewnie trzeba to gdzieś do czegoś wsadzić. Dobra, sprawdźmy na mapie, gdzie my jesteśmy. Okej, jesteśmy tu. Zejdziemy sobie na dół. Wejdziemy w te drzwi.
Teraz tu będzie chyba ta lokacja z tym tygrysem. A, okej. To ciekawe, gdzie jest drugie oko. Hmm. To jak pójdę tam, to pomieszczenie też nie jest wyeksplorowane, bo jest czerwone. Ja nie wiem, czy... Nie wejdę, spoko, dobra. A, no tak. Nie, nie da rady. Hmm. Dziwne, nie wiem, o co tu chodzi. Jakąś trucizną mam to podlać, czy coś? Cholera wie.
Okej, tu wszystko jest ogarnięte jak należy. Ale to ja i tak, i tak wejdę sobie tutaj do skrzynki. To mi się tu nie podoba, cały czas leży i nie znika stąd. Dobra, i teraz...
Are you okay? Want me to treat your wounds?
Nie, po co?
No, I'm okay. But if something
Dobra, wiemy, że z nią po sobie porozmawiasz. Teraz tak, wpierdziel to tu. Amunicję tak samo. Kluczyki mi zostaw jak na razie. Albo nie, też, też je wypierdziel, bo teraz w planach mam iść do góry. Tam, gdzie były te takie... Tam, gdzie były te takie robaczki. Tylko gdzie to znowu było? A chyba tutaj nawet. Nie tutaj? O. No bo na drugiej stronie raczej to było. W tym pomieszczeniu, gdzie Wesker zostawił zaopatrzenie dla nas. Akurat nie... W stanie, bo... Albo nie w stanie? Nie, bo krew mu poszła, to nie, nie w stanie. Okej. Hmm. Gdzieś chyba jeszcze jeden klucz był potrzebny. O, helmet. My helmet, helmeta niestety nie mamy. Dobra, to w takim wypadku lecimy do robaczków. Oczywiście teraz tu przejdę do tych zombiali, nie będą albo będą żyły.
Dobra, uciekamy stąd. To jest zamknięte z drugiej strony, dokładnie. Czyli pewnie tym, tym pomieszczeniem, do którego potrzebujemy klucz z helmetem, przedostaniemy się drugą stroną tutaj. A tego nie potrzeba. Dobra, i teraz tutaj. Teraz chyba tutaj. Albo i nie tutaj. A tam też coś jeszcze jest nieodkryte. E? Co, ja tego nie zrobiłem? No bo ja wtedy chyba zginąłem. A, i w tym boksie była ta maska chyba. Nie to. No i co? A, Sunshine will only awaken me. Czyli tu. Dobra, mamy maskę. Okej, teraz do tego pomieszczenia z tymi robaczkami trzeba iść. Dobry sposób korzystania z tej mapy. Przydaje się. Pomieszczenie z robaczkami gdzie było? No chyba gdzieś u góry, bo widzę, że tego bardzo dużo. Tak, to będzie... To będzie tutaj gdzieś. To pomieszczenie z robaczkami. Tędy nie przejdę, bo to chyba jest w jednym kierunku. Od wewnątrz do zewnątrz.
I co, że tutaj niby też coś jeszcze jest? Tak. Hmm. No za bardzo nie wiem, co tu może być do odkrycia, ale być może w późniejszym etapie gry coś się tu będzie działo. Może, a może nie, któż to wie. Dobra, i to pomieszczenie z robaczkami było chyba tutaj. Ta tajemnicza muzyczka w ogóle. Dobra, i teraz wydaje mi się, że trzeba to wziąć. Trzeba to wziąć. Dobra, i nic się nie stało. I teraz wydaje mi się, no bo to są insekty, nie? No i w tym wypadku złoty nie pasował, bo on jest, no wiadomo, jakiś pozłacany, nie? Ale za to, jeśli użyjemy tego i teraz naciśniemy. Aha. No cóż, to chyba tak nie bardzo. Dobra, weźmiemy haczyk. Spróbujemy to, o, skombinować. No nie, nie chcę tego wziąć, ale chcę nacisnąć teraz. O, właśnie. Co to znowu jest? E? Czemu to ożyło? Rzuć tym. Ej, to się rusza. Ups. <laughs> Will you take the Windcrest? Dobra, pokażcie mi, co to robi.
There's an icon depicting the wind. Dobra, czyli coś tu w sumie zrobiłem, ale... Hmm. Jakiś finalny list do Almy. Alma to w ogóle kojarzy mi się z tego. Z Fira. Tej gry takiej strasznej, F P S stary. Starej daty. Hmm. Nie bardzo wiem, co z tym krestem, tak jak już mówiłem, mam zrobić. Ale myślę, że znajdziemy sposób. W każdym bądź razie możemy chociażby pobiec, żeby usadzi-, usadowić drugą z mask. Masek, mask, w sumie. Zwał jak zwał. <laughs> Dobra. Ciekawe, czy na jednym łańcuchu ta trumna wisząca się utrzyma. Znaczy w sumie jakby nie spojrzeć, to cztery maski są potrzebne, więc nie przeskoczymy tego nijak. To jest chyba bez wszystkiego, czyli tutaj. Dokładnie. O, jeszcze się trzyma. Dobra, ja myślę, że w tym momencie możemy sobie zakończyć odcinek. Zdobyliśmy Windcrest i drugą z masek. Mask? Masek? W każdym bądź razie czegoś, co potrzebne jest do dalszej gry. W kolejnym odcinku spróbujemy zdobyć ostatnią z tych.
No i przy okazji odnaleźć też miejsce, do którego będzie pasował ten Windcrest. Nie bardzo mi się cokolwiek przypomina, ale lepiej mieć jeden item za dużo niż za mało. Także będziemy szukać. Dzięki za uwagę i do zobaczyska, moi mili.